Mam świetny sposób, jeśli zostanie Ci trochę świeżych śledzi.
Jeszcze się nie zdarzyło, żeby zostały.
Chodzi mi o to, jeżeli masz więcej niż na jeden obiad.
Jaki masz pomysł?
Możesz usmażyć i podać z sałatką ziemniaczaną na kolację.
To przygotuj nam tę kolację.
Ziemniaki ugotować w mundurkach, wystudzić, obrać i pokroić w plastry. Cebulę skroić w piórka. Majonez doprawić sokiem z cytryny, solą i pieprzem, połączyć z ziemniakami i cebulą. Śledzie pokroić w cząstki, doprawić, obtoczyć w mące, usmażyć na oleju. Usmażone śledzie ułożyć na sałatce posypanej pietruszką.